Prawie w każdej branży wybierany jest najlepszy produkt roku. Tak też dzieje się w motoryzacji. My zorganizowaliśmy konkurs Car of the Year Polska, w którym jest wybierany jeden tylko samochód roku, a wyboru dokonują dziennikarze motoryzacyjni, którzy niemalże na co dzień jeżdżą tymi samochodami.
Ogromnie cieszę się, że finałową piątkę stanowią tak popularne na rynku samochody. Okazuje się, że my, dziennikarze motoryzacyjni, nieco rozbestwieni czasami, umiemy stąpać bardzo mocno po ziemi i umiemy wybierać spośród tych samochodów, które najbardziej interesują naszych widzów, czytelników, słuchaczy, czyli potencjalnych klientów. Samochody popularne na rynku, ale jednocześnie nasycone motoryzacyjnymi nowinkami. To w tych samochodach jest najpiękniejsze. Można je odkrywać w nieskończoność.
W konkursie Car of the Year Polska biorą udział z automatu wszystkie samochody, które pojawiają się w danym roku na rynku, wszystkie nowe samochody. W tajnym głosowaniu 20 około w tej chwili jurorów wybiera 5 najlepszych samochodów i te 5 najlepszych samochodów, które stoją za mną w tej chwili, są poddawane kolejnemu głosowaniu i teraz każdy z nas będzie już musiał powiedzieć, dlaczego i ile punktów przyznaje któremu z tych aut. Tak w dużym skrócie wygląda konkurs Car of the Year Polska.
Jakie auto ma szansę na tytuł tego najlepszego w danym roku? No takie, które zachwyca innowacyjnością, takie, które zachwyca technologicznym postępem, takie, które wreszcie budzi największe emocje, czyli jest najpiękniejsze. No i na końcu takie, które kosztuje relatywnie najlepiej do tego, co oferuje. Jakie będzie zatem auto Car of the Year Polska? Niebawem się dowiemy.